Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich subków. Romek po tym, jak został pobity, jego ludzie poszli z prośbą do pani generał służby więziennej, a następnie przerwali konferencję prezydenta. Udało się załatwić, by Gołaszewski wyszedł z więzienia. Prawdopodobnie zostanie oczyszczony z zarzutów dzięki swoim niezawodnym pracownikom. Musashi jest wściekły na Jurgiela. Nie zamierza odpuszczać mu tego, co zrobił. Przez niego prawie zginął w więzieniu. Doskonale zdaje sobie sprawę, że chciał doprowadzić do jego śmierci nie swoimi rękoma. Dlatego wsadził go do jednego więzienia z Irlandczykiem i wieloma przestępcami, których sam aresztował. Podczas krótkiej odsiadki obmyślał plan, jak zemścić się na prokuratorze. Chce pociągnąć go tam, gdzie sam siedział przez kilka dni. Swój plan wciela w życie, działa sam, by nie narażać swoich ludzi na odsiadkę. Jednak pomysł, który wydawał się w jego głowie wręcz idealny, w rzeczywistości nie wypala. Nie wszystko poszło po myśli Romka, gdyż Jurgiel przeczuwał, co się święci, ale Musashi nie ma zamiaru odpuszczać. W tym podsumowaniu chciałbym podzielić się swoimi spostrzeżeniami odnośnie Jurgiela. Od początku ten typ wydawał mi się śliski, który tylko i wyłącznie czeka, aż komuś powinie się noga. Jak nie na berk nadawał, czepiał się o byle co. To teraz Romka wsadził do więzienia pod pretekstem.
O, bo mi się coś wydawało.
Wiem, było jeszcze kilka mniejszych spraw. Mam nadzieję, że Romek wsadzi go do więzienia i zniknie z serialu, bo jak go widzę, to odechciewa mi się oglądać dany odcinek, gdyż doskonale wiem, iż zaraz zacznie się czepiać, albo kij wie, co strzeli mu do głowy. Pewnie nie tylko ja mam takie odczucie odnośnie postaci Jurgiela. Jak w S W K mamy fajnego prokuratora, w P I P też był niczego sobie, to tu coś poszło nie tak. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz Musashi, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy Gołaszewski wsadzi Jurgiela do więzienia?